Co tam, Dariusz? Wyspałeś się?
Czas start Galicja Gravel Race 2023 otwarta. Brawo!
Nie tu? O, kruca tu. O. I teraz...
Pozostało około 130 km i z moim pełzającym tempem raz 20, raz 10, 13 na godzinę. Boli mnie górna część rzepki, bardzo boli. I podczas tego, jak się pośliznąłem, wróciłem na torach <clears throat> kolejowych, naciągnąłem, naderwałem, coś tam się stało ze ścięgnem Achillesa, też strasznie boli. Generalnie nie śpię od ponad prawie 25 godzin. Poprzednią noc, która poprzedzała pobudkę do wyścigu, spałem niestety tylko 2 godziny z przyczyn techniczno-pośpiesznych. Dopurkam, będzie to pewnie koło 12, po 12, chyba że zaraz zaczną działać leki przeciwbólowe, maść przeciwbólowa. Słabo by było, jakbym teraz odpuścił. Zakładałem, że zrobimy to ewentualnie na 2 razy, aby się nie wyniszczać tak. Trasa ogólnie w porządku. Te płyty po 100. kilometrze po prostu wytrząchały okropnie. Zresztą nie tylko mi się to nie podobało. Fajnie by było to jakoś zmienić.
Co więcej, no też sporo nie zobaczyliśmy, bo jechaliśmy nocą. Mieliśmy tylko jedną większą przerwę na całą noc. Była to przerwa na Orlenie w okolicach 330 km. Teraz jesteśmy niewiele dalej, bo na około prawie 360. I aby nie zanudzać już więcej, gdyż w trakcie deszczu niechcący włączyłem przednie GoPro. I się coś tam nagrało, ale nic takiego ciekawego nie było w trakcie tej mrzawki, te płyty i tak dalej. Nie wiem, czy coś z tego skleję. Mam dość. <clears throat> Mam dość. Jest chyba po 6. Ja praktycznie co kilkanaście kilometrów, trochę asfaltem, trochę szutrami próbuję jechać. Jak przestała mnie boleć pewna część kolana, to zaczęła mnie inna boleć. Tak fest. Nie wiem. Przecież nie poddam się tak blisko. A wyprzedziła mnie taka pani, co 2 godzinki się położyła. Przecież jak ja bym się 2 godzinki położył, to nie wiem, co by było. Kurde, no jeszcze raz. Była mikrobomba, noga podaje, energia jest. Spać mi się pierońsko chce. Brrr. Dobrze, miałem dużą ilość kofeiny ze sobą i nie tylko na Orlenie. No ale będzie to dosłownie krwią, kontuzją. Naprawdę. Chciałem być przed 12, 12. W porywach mieliśmy takie tempo, że myśleliśmy, że na 9 zajedziemy. Ciągle spowolniałem ekipę. <clears throat> No i właśnie chciałem z kolegą jechać. Nie chciałem go zwalniać, mimo że się zatrzymywał. No i rozstaliśmy się tak o świcie, tak. Już go nie chciałem też trzymać, bo ma co robić. A ja się męczę, mam nadzieję, że jakiś menel szutrów nie będzie. Około 130 chyba zostało. Już nie wiem teraz, naprawdę musiałem popatrzeć. Na dystansie mam 372, więc de facto 123, ale ja tam w bok odbijałem tak dalej, więc może i do 500 dobiję. Chociaż na rozpisce jest 495. Na tym. Nie no, lecę dalej. Teraz przełożyłem już. Bardzo mało nagrywałem. Pod softshellem miałem, pod windstoperem, teraz już mam nad. Nie było czasu się wcześniej zatrzymać. Czasami 100 km potrafiliśmy jechać i dosłownie zatrzymać się, o tak, zatrzymać na rowerach, siku w bok albo coś tam i ten. Lecę, ale to będzie miazga.
Gwoli ścisłości, aby nie zanudzać tylko tymi kadrami, tylko chciałbym poinformować, że nad ranem miałem mikrobombę, a teraz miałem kryzys, z którego wyprowadziła mnie moja córka i pan spod sklepu, który też również bierze udział w wyścigu, za co im bardzo dziękuję. Ból w nogach jest tak wielki, to nie jest ból związany z mięśniami, nie wiem jak wam to wytłumaczyć, pewnie ci co jeżdżą to wiedzą. Stamy poniżej 80 km. Mam nadzieję, że nie skończy się jakąś kontuzją, a jedynie jakąś regeneracją tego wszystkiego. Robić turbo gorąco po godzinie 10. Normalnie powinienem wedle planu i tempa dojeżdżać na 12. A to może się to opóźni nawet o 6 godzin tym tempem, chociaż aktualnie pod lekkie wzniesienie 20, więc ważne, by dojechać. Ja nie wiem, z całym szacunkiem może się w ogóle nie znam, ale ta końcówka po tych takich liściastych łbach między kukurydzą, takimi błotnistymi, ja nie wiem, po tym, to bardziej na MTB się nadaje niż na gravela. No nie wiem, jaką tam oponę trzeba byłoby wstawić, 45. Ciśnienie spuścić, no nie wiem, może już zmęczony jestem, ale mega, mega słaby koniec. Jeszcze zostało około 40 km i takiej kilometr dwa po takim czymś, nie wiem po co to zrobione wokół pola. No potrafi mnie bardziej wymęczyć niż ostatnie 20-30 km szutrami, jakimś błotem. Nie wiem co powiedzieć.
Dzieci, dom, rodzina. No i tak ni stąd, ni zowąd się pojawiło. No i takiego tak zwanego gravela, znaczy nie gravela, tylko trekkinga zawsze w domu miałem. No i w pewnym momencie kolega do mnie, Wojtek, przyjechał, który mieszka pod moją pracą, kupił sobie szosę i ja taki zdziwiony, co ty do mnie taki 36 km na rowerze przyjechałeś?
No. Chcesz zdjęcie? Popatrz tam.
No i dobra, no ale jak on do mnie przyjechał, to ja 2 tygodnie później na tym trekkingu machnąłem, no nie?
Dzięki. Sorry za spóźnienie.
No i zacząłem do pracy na tym trekkingu śmigać, no ale jak zacząłem jeździć, to
Schodzę. Nie zejdę kurwa. Cześć, dzięki.